Nie? To my se na... Ale podoba mi się to. Ile to rękoma by się człowiek naprzegarynał, nie? O, patrz, on kręci, mówi, że kręci. A pan jeszcze tej kapusty dołożył.
Krystian?
Wracamy, wracamy w drugą.
W drugą stronę?
Zaraz, zaraz, bo to jeszcze papryka dojdzie, będzie bardziej kolorowo.
No niech tego, niech idzie już. No potem jeszcze dodamy już paprykę, ale pokaż, niech będzie zmianę obrotów w lewo, w prawo.
No, no, bo to widzę wtedy tu na tym.
No mi się to nie podoba, widzę.
Temu panu nie jest to spodobanie, ten pan już od mieszania.
Teraz dostaniemy papryczkę.
Nie, zrobimy tak, że będzie duży wsad, żebyśmy przewidzieli na duży wsad, żeby to wyglądało tak
No, no, to dobrze.
Ile kilogramów było tej kapuśki?
dosyć. Tu będzie, Krystian, około, czekaj, 30 kilo. Z tymi wszystkimi wyszło 40, około 50 kilo będzie wszystkimi
30 kilo, patrz. O, no to
O.
dodatkami.
bardzo dobrze.
Także to będzie dosyć sporo.
Bo my żeśmy na 50 kilo wszystkiego.
Ile?
No bateria jak żre.
A w tej jednorazowo ile pan
Żre niesamowicie.
To znaczy możemy i 50 zmieścić, ale zwyczajowo robimy 30.
A kręci cały czas czy ile można?
Nie wiem.
30, a nie na
Półtora chyba.
Na razie mam 30 sekund.
Nie.
Ale taki film będzie dobry, bo to nawet na targach komuś pokazać czy coś, to...
To jest kwestia techniki odpowiedniej, mieszania, dodawania. No
Bo
No, ale to
jedna
to są...
może za chwilę, to niech to trochę tak się wyrówna, to wymiesza, a potem pokażemy to na nie do...
osoba jest łatwiejsze, prawda?
Tylko że ja mogę tylko jeden film nagrać.
No właśnie, drugiego nie gramy.
Drugiego nie nagram.
Nie, ja rozumiem, to rozumiem, tylko że on nie musi być cały czas w jednym cięgu, nie?
I dobrze byłoby zostawić trochę filmu na jak się wygarnia do kuwety, żebyście zobaczyli sami, to mogę pokazać.